No cześć, dzień dobry, witajcie. Cześć, dzień dobry, witajcie. Jak widzicie, jesteśmy w kamperze, dobrze, że jesteście. To znaczy, że jesteśmy w Polsce. I teraz tak, jak widzicie, pogoda jest stuprocentowo piękna do robienia czegokolwiek na zewnątrz, więc dzisiaj się skupimy tylko i wyłącznie na takich pierdołach, takich jak zamocujemy tą właśnie przetwornicę. Jedyna rzecz, którą zrobiłem, tak jak widzicie, tutaj wymieniłem wentylatory. Te przetwornice są fajne, mocne, te, to jest Lvyuan, Lvyuan, coś takiego. Ta przetwornica jest jak najbardziej fajna odnośnie tego, spokojnie działa z lodówką, spokojnie wszystkie rzeczy napędza mi w kamperze. Tylko jeden minus. Jest bardzo głośna. Słuchajcie, ta, ta przetwornica ma wentylatory, które zmierzyłem, mają czterdzieści decybeli. Jak to się włącza, <laughs> zaczyna szumieć i po prostu no jest strasznie głośno. Tak. Założyłem wentylatory. Średnica jest ta sama, czyli tu jest sześćdziesiąt, sześćdziesiąt milimetrów, sześćdziesiąt na sześćdziesiąt, ale one są ciut węższe. Po prostu tamte były dwadzieścia pięć milimetrów, a te mają dziesięć. I mimo tego, że są niby teoretycznie mniejsze, ale nie wiem, czy przez budowę, czy nie wiem jak to jest, ym, są mocniejsze. Więcej przepuszczają przez siebie powietrza. Te mają chyba trzydzieści pięć metrów sześciennych powietrza, coś takiego, no nieważne. A zaraz wam powiem, czekajcie, mam tutaj ściągawkę. Te robią trzydzieści cztery metry sześcienne na godzinę powietrza. Tamte stare miały chyba dwadzieścia metrów sześciennych na godzinę. No i zrobiłem to, że te wentylatory mają trzy piny, zaraz wam pokażę. I co najprostsza rzecz, którą trzeba zrobić, trzeba po prostu żółty kabel wyciąć i przelutować kosteczkę, żeby była na dwa piny. To wszystko spokojnie chodzi. Jak widzicie, to jest firma A A B, A A B. I teraz tak, te wentylatorki ja już używałem wcześniej do różnych, czy do zasilacza i tak dalej. I dodatkowo jeszcze, jak zobaczycie, wsadziłem tutaj do tyłu wentylatory dwa. Jeden mniejszy, drugi większy i to jest tak po prostu przykręcone, żeby wspomóc tą wentylację, czyli są zrobione, żeby tu zasysały zimne powietrze, tu wydmuchują cieplejsze powietrze i zobaczymy, jak to będzie grzało, znaczy oby się nie grzało. Zobaczymy, jak to będzie działać, zaraz podłączymy, sprawdzę, podłączę większe zasilanie, zobaczymy, czy będzie dużo ciszej. Według wskazań, z tego co pamiętam, na wcześniejszych instalacjach to było dużo, dużo, dużo ciszej, więc zobaczmy, oby tak było dalej. Więc bierzemy się, zaraz to podłączę i widzimy się za chwilkę. Więc najprościej się dostać do mojej elektrowni w ten sposób. Bierzemy fotel, wypinamy fotel I teraz, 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 teraz. Tutaj wezmę, żeby się nie pobrudzić, bo jak widzicie, jestem na czysto ubrany. I teraz mamy tak. Podłączymy sobie. Oczywiście tutaj napięcie jest odłączone. Ok, teraz tutaj tylko dociągnę lekko te, znaczy nie lekko, tylko chodzi o to, żebym dociągnął właśnie te przewody. Ok. Więc tak, już wiem, że wentylatory są troszeczkę cichsze niż były, znaczy dużo cichsze, chociaż jest ich cztery teraz. Tutaj pod obciążeniem z, z ładowarki D C to D C. Specjalnie tylko włączyłem ją, żeby tak działało, zobaczyć jak będzie, jak będzie pod poborem. No wiadomo, wentylatory wszystkie fajnie działają, czyli stamtąd zasysają i tu wydmuchują tutaj do kratki. Może powinienem zrobić w drugą stronę, ale tam też jest fajnie. Niech chodzi, zobaczymy. Ok, i w ten sposób mamy, tutaj zamykam sobie właśnie tą moją elektrykę. Pyk. Jest. Więc tak, hej kochani, więc tak, jak widzicie, założyliśmy tutaj tą przetwornicę, ten Lvyuan, <laughs> jakby to, jakby to nie zwać. Pogoda jest mocno średnia odnośnie tego, żeby cokolwiek robić na zewnątrz. I opowiem wam, co się stało po zimie. Właśnie słucham tego, tego unowocześnienia, które zrobiłem odnośnie wentylatorów. Tak, zdecydowanie, ale to zdecydowanie ciszej teraz pracują. dwa, cztery. Teraz lodówka pracuje, więc jest, dzisiaj jest taki pochmurny dzień, ale ładuje prawie dziewięć amper ze słońca.
No i trzy ampery ładuje, wchodzi do akumulatora, czyli, czyli akumulator, nie akumulator, przepraszam, lodówka teraz zabiera około pięć do sześciu amper na to, co pracuje. Tak jak widzicie, dzisiaj pogoda nie rozpieszcza. Mamy piękne, <laughs> piękne popołudnie, przedpołudnie, cały czas pada od samego rana. Alerty pogodowe są odnośnie podtopień lokalnych, albo że można się spodziewać podtopień lokalnych, więc dzisiaj się zajmujemy tylko i wyłącznie elektryką tutaj w kamperze. Zanim jeszcze to zrobimy, tutaj zainstalowałem, teraz zobaczmy dalej, Wyłącz, wyłączyła się, wyłączyła się teraz właśnie lodówka i na ten, w tym momencie ładuje sześć amper, czyli dwa ampery, dwa ampery idą na bieg jałowy tej przetwornicy i tutaj ładowarki, które cały czas ładują mi na przykład ten, ten mikrofon lavalier i tak dalej. Więc odłączmy, zobaczmy, ciekawe czy tutaj się polepszy. Tak, jeden amper. Ten, ten ładowarka zabiera jeden, jednego ampera. Jest tutaj, jak widzicie. Ok, więc tak. Co się wydarzyło? Przylecieliśmy do Polski i pojechałem odebrać kampera, bo kamper był wypożyczony, wypożyczony. Moich dwóch znajomych wzięło kampera na wyjazdy zimowe. Jeden przywiózł kampera bez żadnego problemu, auto wróciło i autko wróciło takie, jakie było, żadnych szkód, czyściuteńkie, pachnące, nie było problemu. Drugi mój znajomy, oczywiście auto też zwrócił, pachnące, wyczyszczone, piękne, nie było żadnego problemu, ale, ale jednak, ale zapomniał ym, spuścić wody z systemu. I teraz co się stało? Były małe szkody pod względem tego, że rozsadziło kran pod prysznicem i do tego jeszcze rozsadziło filtr wody, bo zamarzł po prostu filtr cały wody z tyłu w bagażniku i to rozsadziło w trakcie, w trakcie właśnie tych największych mrozów. I teraz tak, zawsze przypominam, zawsze przypominam ludziom, którzy pożyczają ode mnie kampera i tak dalej, tym bardziej, że jak na jakiś wyjazd na narty, że żeby jak skończą um, kamperować, czy jak auto oddają, żeby spuścili, po, żeby spuścili wodę i żeby po prostu nie zostawiać żadnego, niczego ciekłego w lodówce, żeby nie, nie wiem, nie rozsadziło czegoś w lodówce, jak się zamrozi, po prostu po wyłączeniu, żeby wyciągnąć wszystko z szafek, wszystkie wody, niewody, żeby wszystko wyszło z szafki i oczywiście najważniejsze, żeby spuścić wodę z piecyka, żeby spuścić wodę tutaj z kranów i żeby po prostu wypuścić nadmiar wody kranem tam w podłodze, żeby wszystko zleciało na zewnątrz. No i tego właśnie mój znajomy zapomniał zrobić, mimo tego, że mu wysłałem, wysłałem mu wiadomość i, i tego nie zrobił, więc takie są, takie są koszty. No jeszcze sprawdzę, muszę wykręcić, może jutro to zrobię, wykręcę ten piecyk, który jest z tyłu, rozkręcę obudowę i zobaczę, czy czasem tam nic nie jest uszkodzone. Nie, wy, nie wygląda na to, żeby było uszkodzone, ale w razie co wolę to sprawdzić, póki mam, mam święty spokój, mówię chwilę, chwilę taką wolną, to, to właśnie to zrobię, że rozkręcę to, sprawdzę i będziemy wiedzieć, na czym stoimy. E, odnośnie jeszcze zniszczeń. No tutaj jak na razie nie mogę sprawdzić, czy jakieś przewody nie są tutaj właśnie hydrauliczne popękane, no dlatego, że muszę pierwsze, zamówiłem ten obudowę filtra wody i zamówiłem już nowy kran, założyłem w łazience, więc zostało tylko ten, ten obudowę filtra wody tego dziesięciocalowego założyć. Myślałem, że kupię tylko sam, sam ten przezroczysty, bo to nie rozsadziło całego tego pojemnika, w którym wchodzi filtr, tylko rozkręci, roz, rozłamał się ten śrubunek i on po prostu się rozszczelnił. Więc żeby sprawdzić go na ciśnienie i tak dalej, muszę założyć całą tą obudowę filtra nową i w tym momencie, jak to założę, to dopiero napompuję wodę, zobaczę, czy tam się czasem coś więcej nie uszkodziło. Miejmy nadzieję, że to tylko będzie to i już w najbliższym czasie sprawdzę, w najbliższym czasie jutro, tak naprawdę jutro sprawdzę, co tam się wyrabiało. Większość rzeczy już powymieniałem i, i tyle. No, jeżeli chodzi o ten, o tą przetwornicę, słuchajcie, te wentylatorki teraz po włączeniu, tak, ta przetwornica po prostu teraz jest cichutka. Nie huczy w żaden sposób, tylko słychać taki lekki podmuch wiatraków, ten, ten ruch wiatraków i, i one są, mimo że są cztery, są cichsze niż te dwa, co były oryginalnie. I druga rzecz jest taka, że, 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 że ten, te wiatraki też mają chyba lepszy przepływ powietrza, czyli one potrafią, te nowe wentylatory potrafią przepuścić trzydzieści cztery metry sześcienne powietrza na godzinę, a tamte robiły coś około dwudziestu. Druga rzecz, pokażę Wam, jak one wyglądają.
Więc tak, te stare wentylatory były takie. W ten sposób wyglądały, one były dość szerokie. A te nowe wentylatory, te ciche, super, super ciche wentylatory, które kupiłem z tej firmy A A B, z tej firmy właśnie A A B, one w porównaniu do tych, zobaczcie, w porównaniu do tych mają całkowicie inną konstrukcję. W porównaniu do tych właśnie mają inną konstrukcję. Te obydwa są bezszczotkowe i ten po prostu, ten biały, ten, ten super cichy, potrafi więcej powietrza przepuścić, jest dużo cichszy. Druga rzecz jest taka odnośnie, odnośnie prądu, też jest bardziej oszczędny, bo ten jeden bierze zero przecinek szesnaście ampera, a ten bierze zero przecinek trzydzieści pięć ampera. No i po prostu też zobaczcie tutaj w przekroju, to jest mniej niż połowa grubości tego, tego oryginalnego starego. Więc jedyna rzecz, którą tutaj musimy zrobić, to tutaj wycinamy ten żółty przewód, tu wycinamy ten żółty przewód, wycinamy tą wtyczkę, która tu jest i tutaj to jest zwykła dwupinowa wtyczka i tutaj ja ją właśnie przelutowuję, bo też ten kabelek był troszeczkę przykrótki do tego, co potrzebowałem. Więc tak jak widzicie, przelutowane te wtyki do tej, do tego wentylatora i to chodzi bez żadnego problemu. Dużo ciszej i też nawet jak się przyłoży rękę, to czuć, że te dwa wentylatory dawały mniej niż te dwa. Dają mniej niż te dwa. Po prostu nie wiem, czy to jest gorszej technologii ten wentylator, czy po prostu tutaj ten jest lepiej zaprojektowany, ale widać różnicę i przede wszystkim widać różnicę w działaniu, w pracy, w głośności pracy tego wentylatorka, więc jak na razie jest na plus. Już je stosowałem do iluś tych wentylatorów, do iluś przeróbek wentylatorów, gdzie potrzebowałem, żeby ten wentylatorek chodził dużo ciszej i to mi się sprawdza. To jest firma A A B i można je kupić normalnie na Allegro, chyba po dziewiętnaście złotych za wentylator, a te nie wyrzucałem. Jeżeli ktoś będzie miał ochotę, to te wentylatorki będą do oddania, jeżeli nie znajdę do nich zastosowania. Może jeszcze zrobię wentylację z nich na zewnątrz w trakcie gotowania. Może zrobię coś takiego, żeby wentylacja wychodziła też bokiem na zewnątrz. A jak uważacie, chcecie coś wyciszyć w te wentylatory, czy właśnie przetwornice, czy zasilacze, to to jest dwunastowoltowy a, y, wentylatorek, który naprawdę daje radę. Y, fajnie chodzi, bardzo dużo powietrza przetłacza, a druga rzecz jest bardzo, bardzo cichy.
Więc tutaj miałem jeszcze takie wentylatorki troszeczkę mniejsze. Te też właśnie wyma-, wymy-, wy-, przemontowałem do zasilacza, który dwanaście woltów na dwieście trzydzieści robił, czy dwieście trzydzieści na dwanaście woltów. To przemieniłem też te wentylatory, żeby też był cichszy. I to jest do tego, do tego zasilacza, który mi napędza klimatyzację na postoju z gniazdka z, z dwieście dwadzieścia. Po prostu tam jest zasilacz, który przerabia dwieście dwadzieścia na dwanaście woltów i też ma wentylatory bardzo głośne, więc też je zmieniłem na takie podobne, tylko troszeczkę mniejsze, bo to są sześćdziesiątki, a to jest pięćdziesiątka. Więc założyłem dwie pięćdziesiątki i to świetnie działa. Więc w zestawie dostajemy oczywiście, w zestawie dostajemy oczywiście śrubki do montażu i takie silikonowe podkładeczki wyciszające, żeby to czasem nie chciało drżeć. I to wszystko na temat, na temat tego właśnie wyciszenia tych wentylatorów. Czy warto? Tak, oczywiście, że warto, bo cisza, cisza i komfort użytkowania tej, tej przetwornicy też się zwiększa, dlatego że nawet jak się włącza, chłodzi się i tak dalej, to ona się tak po prostu nie buczy całe, wszystko pod siedzeniem, tylko słychać taki lekki powiew, ten, ten pracę, działanie tego, tego wentylatora i ten, i, i to byłoby na tyle. Słuchajcie, kochani, teraz uciekam sprawdzić jeszcze u mojego znajomego, bo znajomy mnie poprosił, przyjechał z Anglii kamperem swoim i nie wiem, czy usłyszycie, dam wam teraz posłuchać. Nie wiem, czy słychać. I tak teraz właśnie chodzi ten wentylatorek. I teraz, co jest jeszcze ważne, teraz w tej przetwornicy są cztery wentylatory, dwa z przodu i dwa z tyłu. I te wentylatory teraz po prostu bardziej sprawnie przedmuchują tą, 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 tą właśnie przetwornicę i też lepiej, bardziej sprawnie ją chłodzą, dlatego że nie tylko z jednej strony wchodzi powietrze, ale też wyciągamy powietrze ciepłe z drugiej strony, więc tam teraz powinno się pod spodem też fajniej to, to wszystko chłodzić. I tak samo jak widzę teraz, wcześniej na przykład po włączeniu się wentylatorów one chodziły tak, chodziły około tak minuty, teraz chodzą tak dziesięć dwadzieścia sekund i się wyłączają. Więc też myślę, że to działa lepiej. Tam skierowałem te, te drugie wentylatory na to, żeby te mosfety przedmuchiwało i tak samo cewki i tak dalej, żeby to wszystko przedmuchiwało, żeby, żeby sprawniej wychładzać tą, tą właśnie przetwornicę.
Jak będzie to działać? Zobaczymy w, w dłuższym okresie użytkowania. Zobaczymy, jak to będzie działać na dłuższym, dłuższy czas. No, jak na, do tej pory ten y, zasilacz też fajnie chodzi, też dużo ciszej niż chodził wcześniej, więc y, myślę, jestem pełen, pełen takiego dobrego, pozytywnego nastawienia do tych wentylatorów i to miejmy nadzieję, że to pomoże. A teraz odnośnie tego nowego samochodu, który muszę zobaczyć. No, mój znajomy kupił sobie Renault Mastera w Anglii. To jest już przerobiony kamper i chciałbym Wam pokazać, jak jest zrobiony, jak jest zrobiona elektryka, bo jadę ją przerobić. Po prostu to, co on zapłacił za ten samochód i to, co jest tam zrobione, sami określicie, czy to było warte, czy nie było warte tego, tych pieniędzy, ale powiem Wam, że elektryka na pierwszy rzut oka jest naprawdę, naprawdę <laughs> zrobiona, pozostawia wiele do życzenia, w ten sposób zostawię. A resztę prac mam nadzieję, że nagram i Wam pokażę, co jest do poprawienia, co nie jest do poprawienia. Przede wszystkim przekroje przewodów, jakość przewodów, zabezpieczenia na tych przewodach i, i ten ogólny makaron, tam wszystko jest pospinane w takie, w takie zbitki makaronu <laughs> z, z przewodów. To musimy rozłożyć, żeby to miało jakiś sens i, i żeby to fajnie wyglądało i żeby to przede wszystkim się nie grzało i, i żeby to dobrze działało. Też ma, tam są założone, on ma dwa duże akumulatory kwasowe, tak kupił, nie zakładał jeszcze litowo-jonowych, ani tych LiFePO cztery, ale tak myślę, że no jeszcze pojeździ, ale nawet jeśli to jest tam zrobione, to musimy zrobić wentylację, bo to jest zamknięte w takim jednym przedzialiku, bez wentylacji, bez niczego, a to są zwykłe kwasowe akumulatory, więc one podczas ładowania gazują, więc trzeba to podprowadzić tam jakiś wywiew powietrza, może z wentylatorem czy z czymś, żeby to po prostu nie kumulowało się w tej, tej, w tym przedziale, żeby czasem do jakiejś tragedii nie doszło. Druga rzecz jest taka, tak jak powiedziałem, przewody, przekroje przewodów, dlatego że um, tam są zdecydowanie za wąskie, za, za, za wąskie przekroje i to będzie się grzało, więc jadę wszystko pomierzyć, zobaczyć, jakie są tam natężenia, jakie prądy, co jest i tak dalej, bo włączam wszystko, zrobię taki test obciążeniowy i zobaczę, co to będzie pokazywać, więc do następnego razu. Dzięki Wam, że jesteście. Taki krótki filmik dzisiaj z update'u, co się dzieje, co, co będziemy robić i, i do następnego. Dzięki, że jesteście. Hej, trzymajcie się.